I cześć. Miło mi Ciebie tu widzieć. Yy, I co się tu dzieje? Dzieje się funkcje trygonometryczne kąta dowolnego. Dlaczego? Bo teraz aktualnie wrzucam serię związaną z wzorami redukcyjnymi, a przy tych wzorach redukcyjnych pojawiają się nagle ujemne funkcje trygonometryczne. Yy, I tutaj najłatwiej można zobaczyć, dlaczego one zmieniają znak w, w pewnych ćwiartkach. Na pewno już Twój nauczyciel w szkole wspominał o takim super wierszyku, że w pierwszej ćwiartce wszystkie są dodatnie, w drugiej tylko sinus, w czwartej tangens i cotangens, a w czwartej cosinus. Na pewno to już gdzieś słyszałeś lub słyszałeś. Jeśli nie, to jest inny o tym filmik związany typowo z znakiem funkcji trygonometrycznych. A tu chcę Tobie pokazać, jak to wszystko wygląda. I mamy kilka pojęć, między innymi promień wodzący. Promień wodzący, tutaj masz taką mądrą definicję, ona też jest u mnie na stronie. Nie martw się, wszystko będzie podlinkowane. No i tak, to właśnie ta różowa kreska to jest promień wodzący, czyli łączę środek układu współrzędnych z danym punktem. I odtąd dotąd mam kąt alfa. Mój punkt A, jakie ma współrzędne? Tu mamy trzy, czyli tu będzie trzy i cztery. I tak, jak nazywamy te dwie liczby? No to jest współrzędna x-owa, współrzędna y-owa, ale czasem na tą współrzędną x-ową mówią odcięta, a na y-ową rzędna. Koniec, yy, koniec yy, tej tajemnicy. Więc po prostu punkt A. Dla punktu A liczę sinus, ok? Sinus alfa. Więc mój sinus alfa to się równa stosunek tego y, biorę y, daję go na górze, czyli cztery, a na dole potrzebuję promień. I skąd ten promień wyczaruję? Robię sobie taki trójkąt. I teraz tak, tutaj jaka to jest długość? No patrzę cztery, tak? Odtąd dotąd mamy długość cztery. Odtąd dotąd jest długość trzy. Czyli tutaj z Pitagorasa, bo mamy kąt prosty, R, czyli R to się równa. Już podpowiem Tobie, że wszędzie będzie takie samo R. E, R kwadrat równa się trzy do drugiej plus cztery do drugiej. R kwadrat równa się dziewięć plus szesnaście. R kwadrat równa się dwadzieścia pięć, czyli R równa się pięć, tak? Bo tutaj obustronnie pierwiastkujemy. Czyli wiem, że R równa się pięć i daję po prostu w mianownik piątkę. Jeszcze raz. Co ja potrzebuję, żeby obliczyć funkcje trygonometryczne dowolnego kąta? Potrzebuję znać promień, czyli to jest najczęściej przeciwprostokątna, bo sobie tworzę taki trójkąt z tych moich dwóch punktów. Zawsze tak robię. I nic tutaj mm, lepszego się nie może zdarzyć, jak tą czwórkę przepisuję po prostu na bezczela tu. Ta piątka to jest ten promień, czyli to. Długość promienia wodzącego, tak? Czyli to jest ten promień, który wychodzi z środka. Jeśli dla Ciebie to jest jeszcze takie dziwne, nie odchodź. Będziemy dalej robić. Teraz zróbmy tak, dla punktu B policzmy cosinus alfa. Punkt B jest tu. Muszę sobie zrobić ten mój promień wodzący, czyli odtąd dotąd. Tu sobie hop, więc tutaj. Teraz tu mam alfę, ok? Od mm, osi O X do tego miejsca. Teraz w tym miejscu mam trzy, tu mam cztery. Jak widzisz, to podnoszę do kwadratu, to otrzymuję dokładnie to samo równanie. Więc tu wiem, że będzie pięć. I teraz patrzę na definicję kosinusa. Kosinusem dowolnego kąta alfa nazywamy stosunek odciętej, odciętej, czyli mojego x, tak? Odciętej to x, dowolnego punktu leżącego na końcowym ramieniu kąta alfa oraz długości promienia wodzącego tego punktu, czyli moje r. X do r. X do r. No i patrzę. Mój punkt B ma cztery, trzy, czyli mój x to jest cztery. Więc ja zaraz zaznaczę. R to jest pięć. Zaznaczam. X to była czwórka. To jest dokładnie ta czwórka. E, teraz zaznaczmy sobie R, na przykład takim. To jest ta piątka. To jest to R, bo jesteśmy przy punkcie B. Teraz tak. I to było wszystko. Jeszcze chcę podkreślić, że to było wszystko w pierwszej ćwiartce, tak? Tu była pierwsza ćwiartka. No a jeszcze dobra, bo to jest bardzo szybko. Policzmy dla punktu A. Dla punktu A tangens alfa. Dla punktu A.
Tangens to jest stosunek rzędnej, rzędna, czyli y do odciętej, czyli do x. To jest y przez x, no to y jest cztery, x jest trzy. Tyle. Od razu wpisujecie. Super, no nie? I w punkcie, dla punktu B policzmy cotangens alfa. No to w kotangensie mamy odciętej, czyli x, do rzędnej, czyli y, czyli x do y. No to tutaj będzie cztery trzecie. Ok? I teraz przejdźmy do punktu C. Tworzymy nasz promień wodzący. Teraz sobie tu zróbmy taki trójkącik jak zwykle. I tak, kąt prosty. Tu mamy kąt alfa. Odtąd dotąd mam długość trzy. Odtąd dotąd mam długość cztery. Dalej tutaj ten promień z tego samego wyliczam, więc wiem, że tutaj mam pięć. No i teraz tak, jakie współrzędne ma punkt C? Punkt C ma współrzędne minus trzy i cztery. Mm, czekaj, czekaj, bo tutaj alf... Dobra, tak zróbmy. E, I nasza alfa jest odtąd, przepraszam Cię najmocniej, ale odtąd jest nasza alfa. Dobra. Okay, dużo się zgumuje, tak wszystko. Bo idziemy od osi O X dotąd. No i teraz jesteśmy w punkcie C. Sinus alfa, cosinus alfa, tangens alfa. Sinus alfa to było x, y, y przez r odcięta, x przez r i tangens to był y przez x. Mój y tutaj wynosi cztery, czyli mam cztery przez r, czyli przez pięć. Tu cosinus jest minus trzy przez pięć, czyli otrzymuję minus trzy piąte. Widzisz, pojawił się nam ujemny znak. I teraz tangens to jest y przez x, czyli cztery przez minus trzy, czyli mamy minus cztery trzecie. Ok, widzisz już teraz, skąd się to bierze, bo po prostu tu są te punkty. I właśnie bardzo yy, Chyba będzie kolejny film o tym. Jak sobie w głowie ogarnąć, jaki, jak, jaki znak musi mieć dokładnie ta funkcja trygonometryczna, jak to zapamiętać? Bo będzie trzeba, jak na przykład będzie kąt numer dwieście trzydzieści, no to on będzie znajdował się tutaj w trzeciej ćwiartce. No to obydwie mają ujemne znaki i wtedy już tutaj coś się dzieje, no nie? Y, czy masz pytania do tego momentu? Jeśli nie, to idziemy do ćwiartki numer trzy. Nie będę tutaj robić dla obydwu punktów, no bo trochę dużo by tego było. No i nasza alfa jest odtąd dotąd, tak? Alfa. Eee, no i jak widzimy, nasz punkt F ma jakie współrzędne? X-owe minus cztery, a tu mamy minus trzy. Nasze R jest jak zwykle pięć. I tu napiszę obok punkt F, sinus alfa, cosinus alfa, tangens alfa. Sinus alfa to był y przez r, x przez r i tangens to był y przez x. W naszym wypadku y wynosi minus trzy, r pięć, czyli sinus wynosi minus trzy piąte. Cosinus, nasz x wynosi minus cztery, czyli mam minus cztery przez pięć, to jest minus cztery piąte. Tangens to jest y przez x, czyli minus trzy przez minus cztery otrzymuje trzy czwarte. Ok, widzisz to? Po prostu podstawiam. To jest mój x i on jest tu. To jest to minus cztery i to jest tu. Teraz mam minus trzy, to jest tu i to jest tu na górze. I zostało nam r na żółto i r nam jest tu. I to jest ta po prostu piątka. Dobra? Jak masz jakiekolwiek pytania, pamiętaj, pytaj. Dobra? No i tu mamy kolejny punkt G i jesteśmy w czwartej ćwiartce. Czyli widzisz, wychodzi nam tak, jak miało być, tak? W pierwszej wszystkie dodatnie, w drugiej tylko sinus, w trzeciej tangens i cotangens. Widzisz, tangens wyszedł nam dodatnio, a sinus, cosinus są ujemne. Pamiętaj, zerknij do filmiku o znakach, tam sobie to przetraf, bo tu się dużo rzeczy dzieje. Tu musisz e, ogarniać e, układ współrzędnych, odczytywanie punktów. Pitagoras też tu robi. To są takie po prostu wszystkie takie zlepki z poprzednich działów, z poprzednich lat tutaj biorą górę, no nie? I punkt G. Jakie on ma tu współrzędne? Y to jest minus cztery, x minus trzy, tutaj, yy, przepraszam cię, trzy.
Majtnęłam się, za szybko chciałam. No zdarza się, prawda? I teraz tak. Tu jesteśmy w czwartej ćwiartce, więc sobie napiszemy sinus alfa i ten nasz sinus jest odtąd aż dotąd. Cosinus alfa i zróbmy też ten tangens alfa. I tak, sinus alfa to było co? Y przez r. Cosinus alfa to x przez r i y przez x. Y minus cztery, r pięć. Celowo tak dobrałam te punkty, żeby nie tracić czasu na liczenie promienia. X to było trzy yy, piąte, widzicie, w czwartej tylko cosinus i nam to wychodzi cały czas. Minus cztery przez trzy. I to wszystko w tym filmie. E, tak jak mówię, mam świadomość tego, że tu się dużo różnych rzeczy dzieje. I e, jak któryś moment dla ciebie jest niejasny, to napisz mi po prostu, słuchaj, w tej tam, nie wiem, w siódmej minucie, nie wiem, dlaczego to ma być tak. Konkretnie napisz mi, ja tobie pomogę, bez problemu, ale jak ja e, widzę czasem takie komentarze, ups, widzicie, patrzcie, mi Letyshops wyskoczyło, się tym nie przejmujmy. E, ale jak ja widzę czasem e, komentarze, e, nic tu nie jest wytłumaczone, no nic to znaczy co? Konkretnie, ja tobie zawsze ze wszystkim pomogę, bo po to ten kanał założyłam, żeby pomagać. Żeby nie budować wam wszystkiego na ściemie, w sensie, że a wystarczy nauczyć się dwóch rzeczy. No nie, bo ja cię nie znam. Ja nie wiem, ile to minimum jest dla ciebie. Bo dla każdej osoby każde minimum jest inne, no nie? Yy, I tak, teraz, co ja tu chciałam tobie powiedzieć jeszcze? Yy, teraz yy, wyskoczyły tutaj okienka, żeby pogłębić dany temat. Zagłęb temat. To nie zajmuje dużo czasu, a powinno dla ciebie być wszystko ok. Dobra. To tyle. Dzięki. Pa. I zerknij jeszcze na stronę.